Oh,
U. Mm.
Radom, Radom, jadą, Shiri, jadą.
Hejka kochani, witam Was na kolejnym filmiku na moim kanale.
नहीं, ये Sylwia
Stwierdziłam, że wykorzystam sytuację, kiedy Meru gada przez telefon z rodzicami, aby zacząć kolejnego vloga i opowiedzieć Wam o tym, że zabieramy go na wycieczkę.
So you know Sylwia phone.
Na razie nie chcę za bardzo mówić gdzie, bo jak zacznę mówić, wiecie, niektóre wyrazy, to on po prostu um, zrozumie.
میون چھُے نا ناو چھُے نا لیوٗکھمُت مےٚ۔
I mówiłam teściom, mam nadzieję, że teściowa się nie wygada.
तेरा internet तेरा internet खराब है। Oh, Sirio, where are we going?
Co?
Where are we going?
E, dom. Co?
Dom was thirty minutes and now it's showing one hour. Are you surprising me?
Meru pyta, gdzie jedziemy.
Do domu.
Nie do domu. It was showing thirty-five minutes and now it's showing one hour?
Sprawdzę sobie na mapach, mamo.
Jeden hour?
Skapnął się, mówi coś za długo.
I don't have a problem if we stop in this petrol pump and have some semi-final. India Angielski. Ale piękne.
Dojechaliśmy. I co?
No bardzo dobra.
Jak ci się podoba?
Jestem shocked. I'm like really shocked. Like from forty-five degrees, then Warsaw thirty-five, now Zakopane eighteen degrees. Oh, but the air, oh, bardzo dobra.
Świeże powietrze.
Oh.
Ej, czyli co, Wejwuś, podoba ci się niespodzianka?
Bardzo dobra surprise, Jana. Bardzo dobra surprise. I'm still like shocked because I'm like sleep deprived, but bardzo dobra. Like I don't have any words, you know.
Hmm, żeby jakbyś jest zmęczony, bo tyle nie spał.
Oh. Will we have Gural cheese?
Tak. Pokażę wam teraz domek, w którym zostaniemy przez najbliższe kilka dni.
Oh, ale pięknie. No bardzo dobra, żona. O matko.
Tak się prezentuje nasz domek. O, kto tu już jest? Kto tu jest?
Jestem, jestem góral.
Czy wybrałaś sobie pokój?
Jeszcze nie.
Jeszcze nie. Więc tak, tutaj mamy taki mały aneks kuchenny z góralskim akcentem.
Ale góral. No bardzo dobra. O wow. Pięknie.
Pięknie. Taki mały salon, jadalnia i kominek. No na chwilę obecną jest zbyt gorąco, żeby go używać, ale zimą super, nie?
Tak, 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 tak.
Tutaj mamy łazienkę w takim już bardziej y, nowoczesnym stylu. Hejka. Bejbuś jeszcze nie ma nic w kuchni.
Co?
There's no food there.
Nie?
Nie.
Jestem głodny.
Tutaj jest wyjście na taras.
Uff.
Idziesz już na górę?
Jestem room key.
To za, za minutę.
Okej.
Dobra?
Dobra.
Pokażemy na dworze najpierw.
O.
Nie, no takie widoki. Wyobrażasz sobie kawę tutaj rano?
Kawa, jestem herbatka.
Dla ciebie herbatka, dla mnie kawa.
Tak.
Usiądziemy tutaj na tarasie, może śniadanie wspólne.
Śniadanie?
Śniadanie.
What śniadanie?
Breakfast.
O, tak. Breakfast.
Ale to dopiero jutro, a dzisiaj chyba skoczymy gdzieś do karczmy, do restauracji.
Jestem to breakfast, śniadanie, um, uh, chlebek, uh, some kiełbasa, some orange juice. Simple.
To zabierzemy was teraz na górę.
Oh!
U. Mm.
Radom, Radom, Jadą Shiri, Jadą, someone from Radom. <laughs>
No i drewniane schody zabierają nas na górę. Ja powiem wam szczerze, że ja to się boję takich schodów, gdzie są dziury tutaj pomiędzy, bo zawsze boję się, że wypadnie mi noga i że wypadnę. Dlatego idę sobie powolutku. Wszędzie te akcenty góralskie. No przepiękne to jest, naprawdę. Tutaj mamy pierwszą sypialnię i są takie dwa oddzielne łóżka, więc może super opcja też dla dzieciaków, nie? U nas dzieciaków nie ma, więc jakoś się podzielimy pokojami i może to się nawet rozkłada, więc wydaje mi się, że taki domek pomieści e, sporo osób. Ej, kto tam idzie?
Oh! Dwa bedroom?
E, dwa.
Uuu, la la.
Dwa pokoje.
Ha! O, bardzo. O, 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 ale pięknie. O, wow. Żona, bardzo dobra. O, wow.
Balkon tutaj. No.
O, wow.
Pięknie. I łoże tym razem małżeńskie. I te słodkie baranki. No super. Nawet jakieś książki są, zobaczcie. Ciekawe.
Jestem kupa. Jest go samochodem. Tatuś, mamo, nie? Tak. Quiet like.
Dobra. <laughs> To my przyniesiemy bagaże, a ty leć. Rób co musisz.
For my żona from Indiska with love.
Zobaczcie, ile rzeczy Mary przywiózł. Co dokładnie przywiózł, to wam pokażemy później, ale na razie szukamy mango, bo musimy mango schować do lodówki.
Tak.
Tak, a resztę pokażemy później, jutro, czyli wiesz, wtedy wszystko wypakujemy, bo jest tych rzeczy sporo, więc też po, coś opowiemy na temat tych rzeczy, żeby było wiadomo, co jest co. A teraz szukamy mango.
How big I got this one for you.
No.
Mango, mango, mango.
Mango.
Mango, mango, mango.
O, jest. O,
Oj, Oh. Mamo, proszę, smell.
Co to? Mango.
Mango?
Ładnie pachnie?
You don't smell?
Ja wiem, pachnie?
Nie?
Nie czujesz? Ja stąd już czuję.
No, czuję.
Ładnie?
No, jak mango.
O. <laughs>
<laughs> Ale myślałam, że to będzie więcej.
Ale to mango jest inne. A tak płakałaś za dużo. Mówiłam ci, że cztery kilo to nie tak dużo. cztery kilo?
Four kilograms.
Four?
Mm.
Indyjskie mango. One smakują całkowicie inaczej niż te, co my znamy tutaj w sklepach. Są mięciutkie, soczyste. Uwaga, uwaga. Tu, tu, tu.
Oh.
O, no inna.
Mama, smell. Proszę.
Mm.
No, ja czuję stąd już.
They're very sweet. They're very sweet.
Zupełnie inna niż nasze, nie?
No. A wiesz, jak Meru je?
Oh, smell.
Pokaż. No. On je tak ym, ugina.
Mm.
Tutaj od, odkraja tą górę i tak wsysa wszystko.
This is like shake.
Serio?
No.
Tak, tak.
Pokażemy wam jutro.
But we can all of them. Uh, we can try all.
Możemy spróbować jedno teraz, chcecie?
No i to może najpierw zjedzmy ten obiadek, a później mango, co?
Dobra, to pojedziemy najpierw na obiad, ale schowamy wszystko do lodówki.
No. Mm. Nie wiem, chyba trzeba wyjąć.
To my możemy spróbować. Nie, nie, w drugą stronę.
Ah.
Dobra, zamknij się. Dobra. To umyj to, to jedno mango już spróbujemy.
Should I cut in, in middle?
Tak, tak, możesz zrobić mniejsze kawałki, to tylko będzie na spróbunek teraz.
Should I give one to mother first?
Tak.
Mama, proszę.
Dzięki.
No, próbuj.
Mm, teraz jeszcze inaczej pachnie. Mm.
Mm, very sweet. Very different.
Bardzo słodkie. Mm.
Mm.
Tell her when they will be cold, they will be even more słodka.
No, Mar mówi, jak będą zimne, to będą jeszcze słodsze.
Bardzo, bardzo słodkie.
This is uh, um, mouse, mouse.
Brakuje tutaj? Pycha.
Tak?
Mm. <laughs> Kochani, na dzisiaj to już wszystko. Meru jest bardzo zmęczony podróżą, więc dam mu dzisiaj odpocząć. A jutro pokażę wam, co przywiózł z Indii.
Dobra, dziękuję. Uh, do widzenia.
Do widzenia.
Pa.
Pa, pa.
Pupu.
Pupu, you did already.
Tak? Yes.
<laughs>
Bardzo dobra kupa. Dziękuję. Alright, let's go.
Pa!